Nadszedł kolejny piękny wieczór w Grażynowie. Blask księżyca spowiela całe miasto i wszyscy już smacznie śpią. Jednak za oknem panoszyła się pewna postać. Był to oczywiście dobrze wam znany Lennon Fisher, ale pewnie chcecie wiedzieć, skąd on się tu wziął. Jak on się dowiedział, gdzie mieszka Grażyna z Katarzyną i co on planuje. Lennon Fisher przez te wszystkie lata idealnie śledził, co wyprawia Katarzyna. Nie mógł pogodzić się z tym faktem, że to właśnie ona zrujnowała jego całe życie. Jego wszystkie projekty i badania poszły na marne. Stracił wszystko: pieniądze, mieszkanie, a także, tak mu się wydawało, miłość swojego życia. Chciał się zemścić. Chciał odebrać wszystko, na czym jej zależało. Czy chodziło o pieniądze? Nie. Chciał zniszczyć Grażynę. Chciał doprowadzić do tego, żeby Grażyna czuła to, co właśnie on czuł, kiedy Katarzyna go zdradziła. Nadszedł czas zemsty. Planowanie było bardzo długie i dokładne. Wszystkie miejsca zamieszkania były obserwowane i śledzone przez niego. Wiedział, gdzie Katarzyna pracuje, ponieważ za starych czasów przecież również miał znajomych naukowców. Mimo że w branży nie był już aż tak mocno popularny i doceniany, to jednak wiedział, do kogo się zwrócić o pomoc. Nie mógł doczekać się tego, aż w końcu Grażyna poczuje ten sam ból, co on kilka lat temu. Czekaj, stop.
Najpierw musimy coś ustalić.
Przedstawiam Wam wyniki konkursu na wiejską sielankę, także losujemy, losuję, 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 losuję i wygrywa. Gratuluję zwycięstwa. Kodzik został już wysłany na Twój Instagram. Jeżeli chcecie więcej konkursów, zostawcie suba. Dzięki. I serdecznie zapraszam Was na stronę Instant Gaming, gdzie oczywiście możecie kupić dodatki do Simsów taniej i do końca sierpnia jest rozdanie właśnie na tej platformie. Witam Was, moi drodzy, już w ostatnim specjalnym odcinku Grażynowa Back to School. Jest dzień maturalnego balu, czyli tak zwany prom ball. Co się wydarzy, co się wydarzy? Dużo rzeczy się może wydarzyć, tak jak w prawdziwym życiu, moi drodzy, moi państwo. Dziś, tak jak mówiłam, bal. Co się może wydarzyć ciekawego? Zobaczymy. Ja wiem, bo ja jestem reżyserem tej historii, więc wszystko się może zdarzyć, moi drodzy. Dobra, ile zostało do balu? Bal jest o dziewiętnastej do dwudziestej trzeciej?
Co tak słabo? Jakby do dwudziestej trzeciej tylko impreza? Uspokójcie się. Dobra, my z Jaguarem tu jesteśmy. Potrzymamy się za ręce przed balem. Jutro masz swój wa- ważny dzień. Na myśl o jakichś plażach, policji. Jej, jakie ty masz myśli. Dziwne. Dobra, wstawaj, bo mnie przerażają twoje myśli podczas snu. Zapytaj, czy jest w związku, co mi powiesz? Spotykam się z kimś. Czyli ja jestem dla ciebie tylko kimś, nie jestem dla ciebie powiedzieć, spotykam się z najważniejszą osobą w moim życiu. Nie, spotykam się z kimś. Nie gadaj już z nim. Nie zasługuję na twoją rozmowę. Wody się napiła. Jeszcze do prysznica we... No, czemu do wanny weszłaś z tym kubkiem? O co ci chodzi? Laska. Ciach, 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 mach, mach, mach. Oliwa się rozlała. Ona jest głodna, ona jest pikantna za... Co? Tutaj jest okolica. Kurde, skała leży na skale i to tak w taki sposób, że zaraz by spadnie. Później na studniówce zaprezentuję wam strój Grażyny na studniówkę. Może zrobimy sobie drinka. Gotuj drinka. To weź zrób, nie wiem co to jest. To jest jakieś ponapisane po takiemu trudnemu języku. Ale drink, kurde, wina se nalała. Drink to przynajmniej trzy składniki. No wypij to. Zróbmy sobie fotkę romantyczną. Romantyczne zdjęcie z Jaguarem. Idźcie tam. Bierz drinka, bierz jego, idźcie. No srać chcę, no czekaj. Mówiłam ci, żebyś poszła, ale ty nie słuchasz mnie w ogóle. Zrób zdjęcie z Jaguar Clutch.
Masz z nim iść.
Tutaj! Simsy! Ogarnijcie się, proszę! Romantyczne zdjęcie już trzeci raz. Idź z nim. Czemu ty masz bekę? Nie wiem, jak mam go zaprosić do grupy? Chodź ty kasztanie, dzięciole. Teraz poszli! A jak prosiłam grzecznie, to nie. To jest jakiś kibel? Co to jest? No to jest kibel. Ciekawe czy czysty. Idźcie sobie, zróbcie zdjęcie. No czemu nie możecie sobie zrobić tego zdjęcia? A możecie tu, nie wiem, figlować? Aha! Mogą tutaj w tym... Ale zdjęcia nie chcieli zrobić. Nie mam pytań. Możecie się tutaj wziąć, ten tylko, ale zdjęcia nie możecie zrobić. O, sama może, ale on chyba nie chce. Pójście sobie, nie wiem, wskoczcie do wody i popływajcie. Kto pierwszy kogo uratuje. Małe spotkanie przed balem. Dawaj, idziemy, kurde, na imprezę przed balem. Czemu nie skorzystać? I kto przyszedł? <gasps> Grażyna sobie go przypomina. Kim ty jesteś? Kurde, Jaguar trochę przerażony, bo jego plan cały poszedł w pizd. Ale w sumie ładną ma w tej przyczepie, patrzcie. Ma gitarę, ma samochód, żony nie ma. Opublikuj post o romansie w budce fotograficznej. Fotki z takich chwil dają się tylko do sekretnego albumu, który można zamknąć na kłódkę. Było gorąco. No nie dziwię się, że było gorąco. W takiej budce zawsze jest gorąco. Czemu ty koło niego siedzisz? Nie siedź koło niego. O, Mortimer przyszedł, patrzcie. Mortimer jeszcze wąsa nie miał, to jest Dawid Podsiadło w X-Factor. Ten Jaguar ciągle chce siku, no to patrz, masz kibel tutaj. Opanuj się. Co ty w kiblu papier kradniesz? Czemu się śm- Przerażają mnie ludzie, którzy się śmieją w kiblu. Gdzie wszyscy poszli? Jakby... Ej, serio, gdzie wszyscy poszli? Czemu wszyscy poszli? Taka impreza słaba była, że wszyscy se uciekli.
Czy samochód jakąś panią przyjechał? No co za patologia! Oni łowią ryby. To jest jakaś budka z...
Babeczkami.
Co mnie zapraszasz do jedzenia? Nie będę jeść z podejrzanych budek. Wypadł z tego kibla!
Ubwa Shalid.
Czemu on zrobił pranka w swoim własnym kiblu? Żeby ktoś usiadł na kiblu, kiedy on tylko tu mieszka. Idź na szkolny bal, idziemy w końcu. Dobra, będziemy wodzirejem dzisiejszej imprezy, tak jak ja w prawdziwym życiu jestem wodzirejem imprez. Naprawdę to nie... What the fuck? Co to jest za jakaś budka? Co to za klub? Zagłosuj na siebie, głosuj na siebie. Jest Mortimer. Ale gdzie jest Julka Szynka? O, przyszła Bella, patrzcie. Patrzcie, przyszła. Przyszła Bella Ćwir. Największa kraszowa w The Sims cztery. Zagłosuj na królową króla balu J Jaguar. Patrz, ale Grażyna wygląda. Biała kiecka. Wow. Jeszcze na siebie zagłosuj.
No nie, ja chciałem...
Ja chciałam, żebym, że król i królowa, a nie tylko król. To nie mogę podrobić swojego kolejnego głosu? Aha. Chodź, Julka, zrobimy sobie fotę.
Mordo.
Patrz, jak się patrzą na siebie tym wzrokiem. Ale śmieszne zdjęcia. Ale...
Śmieszni.
A zróbcie sobie w budce teraz. O, o, o. A teraz zadziałało!
W czym mieliście problem?
O, słodkie. Szkoda, że cię zdradzi w przyszłości, ale... Ceremonia wręczania tytułów. Dawaj, ja muszę to wygrać. Jak wygra Bella, świat to jest ustawione. No szybciej! A błazna roku wygrał Noah, a królem został Jaguar, ale ja chcę być królową. A ze mną na mnie nikt nie głosował. Idź, skorzystaj z kibla. Czemu ty śmierdzisz w ogóle? Przecież nie śmierdziałaś cały czas, tylko teraz dopiero. Co się stało? Czemu wywaliło mi bal? Dobra, chodź pójdziemy na after.
Bo to, to jakiś kurde.
Ja nie wiem, co się stało. Czemu ta gra tak działa? Wzięłam, kupiłam prysznic, zrobiła siku i się wywaliła cała gra. Dobra, wezmę ją tym kodem uszczęśliwię, bo ona śmierdzi. A tu myślałam, że idziemy na afterka do tego, do kogoś do domu, ale to nie, to jakieś kurde. Już tu nawet nie ma gdzie afterka zrobić. Tu jedzenie zamknięte, nie można się napić, nie można zjeść. Tu stoi jakiś stwór. Co wy będziecie robić, ludzie? Zróbcie sobie romantyczne zdjęcie w końcu. Możecie tu zrobić?
Co wam nie pasuje w tej budce? Ktoś się zżygał w środku?
To posprzątajcie. Nie wiem, coś im nie pasuje w tej budce. Może nie wiem, ona jest za złota. O, jest budka otwarta. Chodźcie, zjemy wszyscy. Lody truskawkowe. I zamknął jej przed nosem! Ale cham! Ty, kurde, Miami z Pitbullu, niebezpieczne kobiety. No jest fajnie, już jestem zadowolona. Ale szybko to zjadła, ja nie mogę, szybko to pochłaniasz. Gdzie Jaguar? Gdzie on uciekł? Wszyscy mnie zostawili znowu, nie ma nikogo przy mnie. Metka mnie uwiera, muzyka jest za głośna, a moje buty są niewygodne. Żałuję, że jestem na balu maturalnym. <gasps> Żałuję, że poszedł na bal maturalny? Nie liczy się to, że cię coś metka drażni, tylko to, w jakim towarzystwie poszedłeś. Został królem balu, on jeszcze marudzi.
E, nie, bo... A bo tu jest ten... Tu jest cała impreza się dzieje, a ja byłam na placu, to chodź tu pójdziemy. Ty sama tu siedzisz. Cześć, Julka Szynka. Zobaczmy ten dom, bo ja jeszcze w tym domu nie byłam. Tu jest wanna. <gasps> Idziemy do jacuzzi. Ona się topi w ogóle w tym. Patrzcie, jaka chillera. Wow, patrz, jak tu się świeci. Płyń tutaj razem. Chodźcie. Znaczy chodź. Ty tylko, bo tylko ty zostałaś. Wszyscy inni mnie zostawili. Pływamy sobie w oceanie o godzinie siódmej rano, żeby wykorzystać te wakacje. Ta z telefonem pod wodą siedzi. Może przejdziemy się jeszcze tu? I może tutaj usiądziemy. Jaki to trzeba mieć skilla w pływaniu, żeby tak pływać. Ja już bym się w połowie zmęczyła. No i gdzie ta Julka Szynka? O, idzie. Tam statki płyną. Patrzcie. Wow. Też mogę mieć swój statek. Stwórz zwierzę. Tworzymy.
Kurczaka.
I patrzcie, jest biały kogut, młody, dorosły, średni, czysty, zaspokojony, o. Pochwalcie się wzajemnie. Dodaj ją do gangu i co wtedy? A, no bo tak, bo ten gang polega na tym, że oni twerkują i to wygląda... Pay to kill. Mogę zapłacić, żeby ona kogoś zabiła? Nie będę nikomu płacić, żeby kogoś zabiła, ale przestań to robić. Kaczki! O ja, patrzcie, jakie słodkie kaczuszki. Kaczki wyglądają najlepiej z tych wszystkich zwierząt, które są bez dodatku, no bo mewy i gołębie to jest jakiś żart.
Yibe. Fenip! Fenip!
Aha, no poszło siku. Grażyna po zakończeniu balu spędziła czas z Julią Szynką, swoją najlepszą przyjaciółką. Pomyślała, że zadzwoni do Jaguara. Spotkają się u niej w domu, przecież po maturalnym balu niedługo będą egzaminy i niedługo przecież kończą szkołę. Musi spędzić czas ze swoją miłością. Spotkali się przy altance i pojechali do jej domu. Po dotarciu na miejsce Grażyna zauważyła jedną dziwną rzecz. Drzwi są uchylone. Przecież jej mama nie zostawiłaby tych drzwi. Przecież to jest głupie. Weszła do środka, zaczęła wołać swoją mamę, ale nikt nie odpowiadał. Pomyślała, że pewnie jest w łazience albo w kuchni. Jednak to, co ukazało się jej oczom, było przerażające. Katarzyna nie żyła. To, to nie mogło tak się stać. Jaguar, widząc całą sytuację, spanikował. Powiedział, muszę już iść. Grażyna nie wiedziała, o co mu chodzi. On ją odprowadził w nocy do domu. Wykazywał się tą swoją odwagą, a teraz nagle ucieka, kiedy najbardziej go potrzebuje. Wtedy on powiedział, to nie byłem ja. To nie ja cię odprowadziłem, po prostu podobałaś mi się i chciałem ci zaimponować. Grażynie cały świat się załamał. Nie wiedziała, co ma teraz robić. Zadzwoniła na policję i czekała na funkcjonariuszy. Nagle usłyszała w swoim domu kroki. Myślała, że wrócił napastnik, ale zauważyła pewnego młodzieńca. Nie bój się, typiaro. I wtedy Caleb wytłumaczył, że to właśnie on odprowadził ją tamtej nocy do domu. To było za dużo informacji naraz. Grażyna Nie wiedziała, co się właśnie dzieje, czy ona jest w jakimś koszmarze. Chciała, żeby to był po prostu jeden wielki sen, z którego zaraz ma się obudzić. Caleb zrobił to, co potrafił najlepiej. Powiedział, że nigdy nie czuł czegoś takiego do drugiej osoby, że nie może patrzeć, jak ona cierpi. Caleb wyprowadził Grażynę z domu. Znowu wymazał jej całą pamięć. Zapomnij o wszystkim, co wydarzyło się po balu. Nic złego nie stało się w twoim domu. Twoja mama cię porzuciła i się wyprowadzasz. Nigdy nie wrócisz do miasta Copperdale i nigdy nie pokłóciłaś się z Jaguarem. Nie pamiętasz, kim jestem, ale może wkrótce się spotkamy. Po tych słowach Grażyna znalazła się już w wierzbowej zatoczce. Pamięta wszystko jak przez mgłę. Był szkolny bal, tańczyła z Jaguarem i... i to tak naprawdę tyle. W głowie miała myśl, że jej mama po prostu ją porzuciła i wyjechała gdzieś daleko. Caleb pozostał w Copperdale i czekał na funkcjonariuszy, którzy przyjechali pod stary dom Grażyny. I w taki oto sposób cała historia Grażyny się rozpoczęła.
No nic, moi drodzy, to był już ostatni specjalny odcinek Grażynowa. Mam nadzieję, że te trzy dni specjalnych odcinków wam się podobały. Dajcie znać, czy chcecie rozwój historii, na przykład Jaguara, albo poznać biografię Julii Szynki czy Stelli Sun. Tradycyjnie życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, mówiąc, to byłam ja. Widzimy się już w środę o szesnastej w kolejnym filmie. Pozdrawiam was serdecznie. Siemaneczko.